Zaraz przychodzi Natalia, z którą od paru miesięcy razem robimy TikToka. No więc teraz zjem tylko szybkie śniadanie, żeby nie głodować, bo będziemy kręcić chyba z pięć czy sześć godzin. Ostatnio jak mam potrzebę na szybkie śniadanie, to zawsze wybieram owsiankę z płatków błyskawicznych, które tak wiem, są mniej odżywcze, ale można je zrobić w trzy minuty w mikrofalówce, co jest niezwykle komfortowe. No i ze względu na trwający sezon na brzoskwinie, to oczywiście jest to owsianka z brzoskwiniami. No i taka mieszanka trafia do mikrofalówki. Dobra, a ja się idę przebierać. Jako źródło białka daję na górę cały serek grani. No i właśnie takie podejście do odżywiania sprawdza mi się najlepiej, że na co dzień staram się jeść jak najzdrowsze i najmniej przetworzone rzeczy, ale takie dwadzieścia procent, czasem nawet trzydzieści procent mojej diety stanowią rzeczy, które są wygodne, szybkie i dzięki temu moje odżywianie jest takie właśnie elastyczne i dostosowuje się do mojego codziennego życia. Jak mam czas, to zawsze gotuję fajnie, ale jak nie mam czasu, to gotuję na szybko, bo uważam, że lepiej zjeść coś, niż głodować cały dzień. Hmm.
I właśnie tą torebkę tutaj.
To zatwierdzony wtedy. I od tego Inwestycji, dział chyba czegoś od lamp i czegoś. Znaczy w sensie takiej, że nie można żadnego sklepu jakiego.
Ogólnie dzisiaj miałam fajny dzień. Właśnie przyjechała moja babcia, mogłam ją wziąć do lekarza. Potem byliśmy na obiedzie. Mam takie właśnie przemyślenie, że jestem bardzo, bardzo wdzięczna za te ostatnie lata, które włożyłam po prostu w swoją pracę, bo dzięki temu jestem teraz w takim miejscu, że mogę właśnie moją babcię wziąć do lekarza. Mogę jej to zapłacić i no nie jest to dla mnie problem. Ostatnio miałam też taką sytuację, że moja siostra coś do mnie napisała, że tam potrzebuję pożyczyć jakiś hajs, no bo coś tam, tam.
No to ja mogę jej po prostu te pieniądze dać. Ja nie muszę jej tego pożyczać. To właśnie był od zawsze mój cel, że ja od zawsze pracuję tylko po to, aby móc się dobrze opiekować swoją rodziną i, i moimi różnymi bliskimi, czy nie tylko z rodziny, przyjaciółmi, whatever. I w takich momentach widzę, że mój cel, moja motywacja do pracy ma sens, bo rzeczywiście ta praca, moja praca sprawia, że moi bliscy są zaopiekowani, że im jest lżej. I jakby... Hmm.
Się myło już, czy się nie myło już? Nie myło się, nie? Wczoraj w nocy było coś, co się nazywa PlayStation Play. I oni tam pokazują tak, nie wiem, co dwa, trzy miesiące.
Zarąbiście. God of War to jest jedyna gra, którą ja sama przeszłam od początku do końca, bo tak to ja zazwyczaj nie mam cierpliwości do tych gier na PlayStation. One są dla mnie po prostu za długie. Wiedźmin czy tam różne inne, to ja odpadłam. Ale God of War to jest... Hmm.
Próbowało z tego tam stołu, tam motorowego to było tego motorowego.
Zabieram się za makijaż, ponieważ dzisiaj jedziemy z Maliną robić fotki na Insta. Dzisiejszy podkład to krem B B rozświetlający z The Olive w odcieniu dwa. A no i ja ten podkład nakładam też pod oczy jako korektor. Kupiłam ostatnio też nowe mydło do brwi z Afektu. Używam je dzisiaj chyba trzeci raz i jestem zachwycona. Bardzo leciutkie, ale zarąbiście, ale tak po prostu potężnie zakleja te włoski na miejscu. No i co najważniejsze, te brwi nie robią się białe potem w ciągu dnia.
Ojej, ale uszy płaci, więc nie.
Taka jest już niepewna, ale kurczę, dobrze sobie radzisz. Uff, ale dzisiaj zmarzłam. Z takich właśnie szybkich przekąsek na maksa Wam polecam nasze najnowsze odkrycie z Biedry, czyli tortelloni bolognese. To jest chyba nowy smak, bo wcześniej tego nie widziałam. Jest naprawdę przepyszne.
Hmm. Przepyszne są te pierożki. Mają właśnie takie idealne, cienkie ciasto, dobrze doprawiony farsz, który jest wyraźnie mięsny. A no jeśli mm, szukacie wersji bez mięsa, to na maksa Wam polecam z farszem pesto. Przepyszne jest to pesto. My w zasadzie z Michałem nie możemy zdecydować, które pierożki są lepsze. Idziemy się trochę z dziewczynami przewietrzyć, bo ja to dzisiaj po tych paru godzinach siedzenia przy kompie mam już troszkę dosyć. Chodźcie, bąbelki, idziemy. No, wszystko jest okej. Idziemy, dziewczyny. Dla mnie największym wyzwaniem jako dla osoby na własnej działalności jest określenie, kiedy przestać pracować. No bo u mnie jest, wiecie, po pierwsze to, że pracuję z domu, więc praca jest cały czas dostępna, cały czas mogę się usiąść przy kompie, coś zmontować. A po drugie mam to, że mega lubię swoją pracę, więc bardzo ciężko jest mi określić te granice między przyjemnością, hobby, no i już pracoholizmem. <laughs> Dlatego właśnie nauczyłam się też w trakcie terapii wyznaczać sobie taki moment, jak jestem mniej więcej na siedemdziesiąt procent zmęczona i czuję, że mój mózg już nie funkcjonuje tak fajnie, kreatywnie na luzie i wtedy właśnie robię sobie przerwę. Zazwyczaj idę na spacer z psami, no i po takiej przerwie dopiero stwierdzam, czy jeszcze wracam do pracy, czy już jestem tak naprawdę zużyta i na dzisiaj koniec. Idę sobie właśnie w deszczu na siłownię. Przed chwilą widziałam tęczę, więc ogólnie miły poranek.
Dobra. Film zmontowany. Ale co to jest kurczę za tydzień, że mi się w ogóle kolejny dzień nie chce gotować. Dlatego na obiad zrobię gotowca. Wędzony łosoś z koperkiem, do tego ziemniaki i brokuł nad ziemniakami ugotuję na parze. Tak, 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 tak. Oj, tak, tak, tak. Oj, tak, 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 tak. Oj, tak, tak, tak. Tak, ja wiem, ja wiem, będzie psi bufet. No dobrze, moje drogie. Siad. Bardzo dobrze. Proszę. Proszę. Od rana miałam straszną ochotę na ziemniaki, dlatego jest ich tak dużo. Mam nadzieję, że to zapełni mój giga ziemniaczarny głód. Mm. Ziemniaki z masełkiem, do tego łosoś, taki tłusty. Przydałby mi się jeszcze koperek do tego wszystkiego. Natomiast muszę iść na zakupy dzisiaj, więc nie mamy.
Nie, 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 nie. Nigdzie nie musisz iść.
Nie, mamy koperek? No coś ty! Ja, dziękuję.
Boże.
Zamroziłeś koperek, jesteś genialny. Mm, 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 mm. Mm. No cześć, sorki za małe spóźnienie. Gotowa? Tak, gotowa. No myślałam o tym właśnie, czy ja będę w stanie, wiesz, cześć myszeczko. No. Mam wrażenie, że ludzie, którzy są w moim życiu, to tak już serio coś o mnie wiedzą i mnie znają po prostu. Teraz gadałyśmy z Moniką o tym, jak ma ten proces zamykania terapii wyglądać. No i ustaliłyśmy, że będę miała teraz jeszcze spotkanie za trzy tygodnie, potem kolejne spotkanie na przykład za pięć tygodni, żebym miała takie duże okresy czasu bez terapii, gdy będę sobie testować, czy na pewno wszystko, wszystko dobrze działa. No i potem prawdopodobnie nie będziemy się spotykać, no chyba że właśnie zauważę, że tam z czymś sobie nie radzę. Ale tak szczerze mówiąc, to myślę, że sobie radzę. Że właśnie Najważniejszy mój cel, czyli nauczyć się wychodzić po wsparcie i, i nie być ze wszystkim taka samotna, to, to został zrealizowany, a jednak jednym z większych plusów terapii jest właśnie to, że ona daje tę relację terapeutyczną i daje to wsparcie. No ale mi to już nie jest aż tak potrzebne, bo ja już mam inne relacje, mam dużo lepszą relację z Michałem, mam przyjaciółki, mam siostrę i umiem korzystać z tych kochanych osób, które mam w swoim życiu i nie potrzebuję już tylko polegać na terapeucie, bo, bo przenoszę to też poza terapię. Uff, no więc wow. Kończę terapię. Aż z tych wszystkich emocji naszła mnie ochota na gotowanie, więc świętuję zakończenie tak ważnego etapu w moim życiu wielką porcją niedzielnych naleśników w czwartek wieczorem. Jeszcze, szczerze mówiąc, dzisiaj nie jestem gotowa na jakieś podsumowanie terapii, bo w tym momencie po prostu zalewa mnie taka fala różnych emocji. Tak więc no, odezwę się pewnie w następnym vlogu jakoś więcej na ten temat, a dzisiaj po prostu już sobie będę hmm, odpoczywać. Dzisiaj są, mam dla Was dwie dobre nowiny z samego rana. Po pierwsze, właśnie byłam na spacerze w lesie z psami, znalazłam takie trzy giga grzyby, borowiki w sensie. Dzisiaj zrobimy jakiś makaron pewnie z nimi, czy tam coś, zobaczymy jeszcze. A druga dobra nowina jest taka, że właśnie idę na mój pierwszy w życiu trening na siłownię z moją koleżanką. Marzyłam o takiej siłowniowej koleżance od trzech lat i nie udawało mi się spełnić tego marzenia. Najbliżej byłam spełnienia tego marzenia, po prostu ćwicząc z moją siłowniową ekipą, natomiast marzyły mi się takie treningi też we dwie. Hm. No i się dzisiaj spełni. <laughs>
Being self-sufficient.
Ostatnio cały czas oglądam właśnie takie programy o różnych domach. No bo wiecie, powoli już tam musimy się jakoś... De- dziewczyny, <laughs> spokojnie, powoli musimy się jakoś tam decydować mm, też na wystrój wnętrza domu. No bo już trzeba planować elektrykę, takie rzeczy. No ja w sumie jedyne, co w życiu urządzałam, to to mieszkanie, a taki dom to bardzo duży projekt, więc potrzebuję trochę inspiracji.
Proszę bardzo. A ty zjadłaś swoje jabłko też? A ty jesteś dzielna, chyba jesteś labradorem, co? Kokos jest niby psem wziętym ze wsi. Siedziała w chlewie całe życie, jedząc kaszę z lewki i mm, własne odchody. Natomiast <laughs> jabłko, czy też w ogóle wszystkie owoce, trzeba jej dawać bez skóry, bo skórę obgryza i zostawia. Dlatego ja jej wygryzam środek jabłka i ją kurde karmię z ręki. Proszę bardzo, chociaż jak ja byłam mała, to babcia mi też obierała winogrona ze skórki. <laughs> Inaczej bym nie jadła. No więc może masz to po mnie, co? Masz to po mnie, nie? Bardzo. Proszę bardzo. Przestało padać i wyszło piękne słońce, więc jedziemy właśnie z Kokoską na nasze grupowe spotkanie. Uczyć Koko, jak być mądrym, spokojnym i myślącym pieskiem. <laughs> To jest takie śmieszne, że piesek chodzi na kursy, jak być pieskiem. <laughs> No kurczę.
Już nie? Nie?
Zarobiście.
Nie? A taka w ogóle puchata do leka w ogóle, nie?
Wow. Uch. Będę jadła swoje tagliatelle i swoje grzyby, bo ja będę robić dzisiaj te borowiki, które znalazłam rano na spacerze. Darmowe żarcie, kumacie, rośnie w lesie.
Darmowe.
<laughs> Ulala.
Zobacz to.
Mhm.
I go podnoszę jeszcze i tak dosłownie, wiesz, tyle patelni jest tyle od tych grzałek.
Mm.
Mm-hmm.